Cała szkoła letnia jest jednym wielkim, najważniejszym wydarzeniem. Jest momentem spotkania ze świętością taką bardzo dotykalną, bardzo bliską. W historii, która pozostała, ale też w świadkach tej historii, którzy nią żyją, którzy przekazują dalej. Być w tych miejscach, gdzie ksiądz Jerzy, to dotknąć jego samego i móc zaczerpnąć na dużo dalej, na później. Uczyć się świętości konkretnej, wyrażonej w realnym życiu, uczyć się wierności, która ma swoją cenę i tego się gdzie indziej nie przeżyje. To po prostu trzeba tutaj być, trzeba być z tymi ludźmi, którzy szukają podobnych rzeczy, którzy podobnych rzeczy pragną.
Najważniejsze wydarzenie związane jest z hasłem tegorocznej Szkoły Letniej Solidarność ludzkich serc. Od początku jako nauczyciel religii czułem wielkie wsparcie od wszystkich uczestników wobec zmian, które teraz dzieją się w Polsce, związane z ograniczeniem lekcji religii w szkole. Więc było to dla mnie też takie doświadczenie, w którym mogłem od innych tej solidarności rzeczywiście doznać. I tak naprawdę w tym momencie chyba do końca zrozumiałem, czym była ta solidarność, która powstała w latach 80.
Piąta letnia szkoła księdza Popiełuszki jak zawsze obfitowała w ciekawe wykłady, spotkania z ekspertami, z znanymi osobami, z osobami, które doskonale znają historię księdza Jerzego. Chyba najbardziej utkwiło mi w głowie spotkanie z panem Litke i opowieść o jeszcze niewykrytych, jeszcze tajemniczych okolicznościach śmierci księdza Jerzego. Równie ciekawym spotkaniem było jak zawsze zresztą spotkanie z hutnikami w Hucie Warszawa i to wzruszenie, szczególnie wzruszenie właśnie przyjaciela księdza Jerzego, pana Karola Sadurskiego, bardzo mocno trafiło mi do serca.
No, jestem szczęśliwa, że mogłam tutaj być na piątej szkole księdza Jerzego Popiełuszki, ponieważ dotychczasowa moja praca, którą jako katechetka wykonuję już ponad 30 lat, spotkała się z tak wielkim uznaniem, jakiego sobie nie przypominam w życiu. I to w momencie, w którym najbardziej potrzebuję jako człowiek, jako nauczyciel religii wsparcia. I ja to wsparcie tu otrzymałam. Jeszcze kiedy wiemy, że spotkanie nasze było Związane z solidarnością, że jesteśmy właśnie tą solidarnością ludzkich serc, no to po prostu to, co otrzymałam, to jest właśnie to. Nie tylko teoria, ale praktyka. Życzę tego wszystkim, którzy tu będą przyjeżdżać i oby ta szkoła rozrosła się nie tylko w Polsce, ale i poza granicami kraju.
A sam ksiądz Jerzy to jest niesamowicie bliski. Święci są troszkę po to, żeby zawstydzać, troszkę, żeby podpowiadać, troszkę, żeby prowadzić. I to się wszystko realizuje w osobie księdza Jerzego. To jest przewodnik, to jest przyjaciel, to jest trochę powiernik tajemnic, ktoś bardzo, bardzo bliski.
Kim był dla mnie ksiądz Jerzy? Kim jest dla mnie ksiądz Jerzy? Na pewno świętym orędownikiem, ale także prorokiem, który swoim nauczaniem oczywiście odpowiadał na pewne potrzeby czasów, ale dzisiaj zauważam, że również był pewnym głosem, który jest bardzo aktualny również w dzisiejszym świecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o upominanie się o prawdę, o wolność, o godność. Dlatego to nauczanie księdza Jerzego dzisiaj jest niezwykle aktualne.
Od zawsze był człowiekiem godnym podziwu, ale od 2 lat jest mi szalenie bliski. A myślę, że mogę go nazwać przyjacielem. W zeszłym roku podczas letniej szkoły powierzyłam mu pewną bardzo ważną sprawę i myślę, że załatwił u góry to, co trzeba, więc jestem też mu szalenie wdzięczna i tę bliskość z nim bardzo mocno czuję.
Ksiądz Jerzy dla mnie wzór, orędownik, wsparcie takie. No i zawsze myślę, że nie jestem sama. Myślę, że to to.